Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry Shovel Knight. Walczymy sobie od razu na start z jakimś... Kim ty jesteś? Rize? Okej. Well meet, traveler. Maybe you can help me. I think I got lost. I was trying to... Wait a second, you are the knight with a shovel. Indeed, I am the knight with a shovel who has been menacing the village. I assure you, I have done no such... A, czyli że coś tam, że nie fajnie dla wioski jesteśmy. Rzekomo. Ale to pewnie chodzi o tego Black Knighta, zgaduję. Bo on jest bardzo podobny do nas. You're gonna use that shovel to bury innocent people? Your reign of terror ends here. No generalnie taki samozwaniec tutaj mamy, samozwańca. A to coina tu naszego, tu Witchera. Dobra, może zmienimy sobie na lepsze rzeczy. Na przykład na właśnie to. Tak generalnie na razie ten boss jakiś taki się wydaje strasznie agresywny. Znaczy zwinny bardziej niż agresywny. No. Bym chętnie go atakował, tylko tak mam słabe podejście do niego jest. O, widzę, że to mogę też rozwalać, bo jego ochronkę. Ja w ogóle prawie mam tyle samo HP, co ci bossowie, to jest ciekawe. O, chciałem go zabić tym spellem, ale chyba nie ma takiej możliwości. W sensie, mi się mana skończyła, o to mi chodzi. Okej, nie rozwaliliśmy go do końca, tylko po prostu pewnie się uświadomił, że jesteśmy git. Do your worst, village, villain. Aha, że rób swoje łotrze. Zabij mnie tam. I am not villain. Villain? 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 Nie, villain chyba się mówi. We are fighting a common enemy. Czyli walczymy z tym samym przeciwnikiem. Why didn't you say so? Wow, I feel like a fool now. Okej, czyli jesteśmy teraz przyjaciółmi, jak gdyby. I zostawi nam hajs troszeczkę. Teraz mam znowu dużo hajsu, przydało się go wydać na coś. Czy to jest jeszcze jakaś wioska w przyszłości? Nie mam pojęcia. Dobra, wiecie co, jednak sobie zrobimy mam pomysł. Użyjemy sobie dwóch notek, zwiększymy sobie maksymalną manę. Bo chcę, żebyśmy, wiecie, nie, że jak będę umierał, to żeby nie tracić hajsu. Aż tak dużo. Tylko że ja nie chcę wszystkich sprzedać. Dobra, niech będzie już.
Jak będzie, nie będzie, już okej. Ile kosztuje kolejne ulepszenie? 3400. Okej. Mamy już 60 many. Mamy już również 7, nie 7, 8 chyba. 8 chyba tych na HP. Czy ty nie masz przypadkiem jeszcze coś do... Nie, już nie ma. Okej, trudno. Tutaj była oczywiście notka kiedyś. Ale już jej nie ma. Szkoda, że nie mogę sobie jakiegoś banku tego dać, ani nic. Bardzo szkoda. A to, że tak odkryłem to, że można tak odkryć tamtą notkę, okej. Dobra, idziemy sobie w takim razie dzisiaj na... Może coś spokojnego. To jest Treasure Knight. A ten jest Mole Knight. Powiedzmy, że pójdziemy sobie na Treasure Knighta. Nie da się iść tym razem. Tu trzeba testować wszystkie przejścia, wiadomo. Na przykład tutaj to wydawało się idealne miejsce na secret. Okej, możemy pływać, ciekawe. Okej, możemy te... Wow! Ciekawe, czy mogę otrzymać damage od tego. Czy my nie umiemy pływać, nie? My tylko umiemy tak wyskoczyć z wody. A tak stricte pływać to my nie potrafimy, jako Shovel Knight. A jestem no, dobra, myślałem, że... Ale wydaje mi się, że to jest taka luźniejsza lokacja, na szczęście. Mam takie odczucia, że to jest takie nieco luźniejsze, w sensie, że mniej irytujące, może bardziej tak. Oj, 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 nie fajnie. Okej, czyli straciliśmy tamten piękny kryształ, bo nie udało nam się go odzyskać po prostu i tyle. Aha, już widzę. A tylko, że tu się da zaś spadać. Jak to można było tutaj zrobić? Tu musi być jakieś wyjście, ewidentnie. Się dało pewnie gdzieś wyjść. Chyba że ja po prostu jest jakaś możliwość bicia w górę, której jeszcze nie ogarnąłem. Jak się to robi. Jakie mam itemy? Mam takie coś. To nie da, to nic nie da. To nic nie da. To za Coin to Your Witcher też nic nie da.
Wow. W ten sposób można go teraz rozwalić. O, rozwaliłem. Łatwo. Oczywiście tu kolce, no wiadomo. Muszą być kolce. Gdzieżby bez kolcy? Co to jest? Czy ty jesteś rybą? O, jabłko znalazłem. Fajnie. Ciekawe. Dawaj to jabłko, jak już ma się zepsuć. Wiecie co? A to trzeba będzie bezpiecznie przejść po prostu. No właśnie. W ten oto sposób, bo żeby nie tracić bez sensu hapsów. Okej. To jest takie bardzo kulturalne miejsce. Git. Ty. Ryba. No nie. Moja ryba padła. A, jak to jest możliwe? Nie powinno mi to zajść, że dotknąłem, bo nie dotknąłem w moim odczuciu. Ale wiedziałem, że to nie jest takie proste też. Uuu, prawie tam uderzyłem w to. Dobra, mamy to. Okej. Rozumiem, że ten szkielecik jest, czy ten... Okej, możemy tak bardzo bezpiecznie. Nie można skakać generalnie w niektórych miejscach. Skakanie może się źle skończyć. No ja tu mogę przejść. Czy ty jesteś przeciwnikiem, którego mogę atakować? Tak, jest, ewidentnie. Dobra, może zrobimy sobie tak po prostu. O. No i fajnie. Checkpoint proszę. Ale się snąłem teraz. No i właśnie, no i pewnie zaraz za tą strefą był checkpoint, no jestem pewny tego. Jestem przekonany, że tak było. Bo zazwyczaj tak jest w tego typu grach. Że jak gdzieś się gdzieś umiera, to najprawdopodobniej zaraz za rogiem był checkpoint. Ale to sobie możemy sobie bardzo szybko, pięknie przeskipować.
Nie muszę z nim walczyć. Mogę sobie odzyskać moje... Ta ryba, że się tu zrespiła po prostu, nie? Że się ta ryba tu zrespiła, to był... A właśnie. Tak, to można było zrealizować. Dobra, nie, nie, nie. Tak się nie bawimy. Okej. Tu jest check, tu jest secret room. Ale bym sobie... No dobra, w sumie bez różnicy. I tak to będę musiał ich zabić. Okej, wyjście tu jest poza. I powrót... Wrócić trzeba będzie po ich jakby głowach. No dobra. Git. I tu jest jeszcze jakiś secret. Dawaj. O. No i kozak. To... No i ci są na szczęście w miarę prości. Dobra, lecimy dalej. Wow, what? No, już tak niebezpiecznie było. Czemu tu nie ma checkpointa? Nigdzie. Aha, ja muszę ich... Muszę... Nie mogę na nich... Kurczę, no. Rozwal tego, rozwal tego. I tego też. Dobra. Są checkpointy. Tylko trzeba tam na razie dojść. Dostać się do checkpointa. Ale jest. No i fajnie, w końcu mamy spokój jako taki. A wiedziałem, że tutaj będą jakieś lepsze te kryształki. Dobra, lecimy dalej. Czy to już walka z bossem? No tak, ewidentnie. Czy ja mogę otworzyć skrzynkę w ten sposób? Chyba nie. I tak też myślałem. A nie, to nie jest jednak boss. O! Ej. Czekaj, co się stało właśnie? No nie jest, no dobra. Jest okej. To sobie dam. Git. Dobra, na razie dajemy radę.
Na razie dajemy radę. Okej, trzeba zmienić ten atak. Trzeba atakować mu w... Trzeba atakować mu w tom. Tutaj trzeba atakować. Dobra. Jest git. No, tylko czasami ciężko mi tak trafić. Rozumiecie sami zresztą. Zaraz padnie, dokładnie. O, i dostaliśmy skrzynkę. O, Chester. Poka mnie. Throwing Anchor. Bierzemy wszystkie jego rzeczy. An unstoppable arc of destruction. Crush foes above. O! I widzicie. Patrzcie to. Tylko sobie może zapisy. A nie, no właśnie. I to by nam otworzyło tamto przejście na początku tego. O, widzę, że to leci do ściany, a nie po szlaku swoim. Okej. Okej, to oczywiście secret jest kolejny. A jednak jest git. Znowu ty. Nie chcę rozwalać tych, wiecie. Tych elementów po prostu. O, właśnie. Tutaj mam pyk. Będę musiał jeszcze potem wrócić, pamiętajcie. Dobra, czyli... O, Jesus, zepsułem. Nie fajnie, nie fajnie. Ale mam to, co daje, co przez to no, upuszczam dużo, dużo mniej rzeczy. Więc jest fajnie. Paradoksalnie jest całkiem okej. No, nie, dobrze, dobrze. Wracamy jeszcze do tego sekretu tutaj. Bo będę się teraz z nim walczyć zaś. Jest takie nie za fajne. O, było. Dobra, mamy to. A. Czy to jest most? Czy to jest most? Nie, ale to jest coś, co zapewnia zdecydowanie powrót. Ale może uda mi się, czekajcie.
Tak się mi nie uda. Da radę. Da radę, tak czuję. Dokładnie, tylko trzeba stanąć bardziej na rogu. A, nie, nie dało rady, dobra. Czy ja coś z tego zyskałem, z tego tak naprawdę? Tam poszedłem do tego sekreta rzekomego? Jakoś nie pamiętam, żebym coś tam zyskał. Jeśli mam być zupełnie szczery. O, to oczywiście są te już transportery. Całkiem interesujące. Aj! Uuu, wiedziałem, że tak to się skończy. Te kolce nie były tam rozstawione po to, żebyśmy mieli problem tak nisko. Kurczę, dalej mam ten checkpoint tak strasznie, strasznie wcześnie. W sensie no. Chodzi o to, że jest dużo drogi. Ale to przyspieszę, to ja tam troszeczkę, wiecie, tak szybko to obchodzę niekiedy. Żeby właśnie przyspieszyć troszeczkę niektóre trasy. O kurczę, dobra, to wybucha też. Jak się w to wejdzie. Dobra. Okej, przeżyłem, przeżyłem. Nie jest takie proste to wymierzyć. Wiecie, bo jak my jesteśmy na tym jak gdyby, to to nas... Okej, to jest ten chłop. On ma to samo, co my mamy. Ja nie mogę go bić jako tako tutaj w tym miejscu za bardzo. Chyba że ja spróbuję też go atakować tym. Dobra, mamy to. Ledwo, bo ledwo, ale mamy. Mamy low HP również, ale... Dobra, jest ok. Ale mamy checkpointa. O.
Ciekawe. Oj. Ta kotwica wydaje się zdradliwa. Dobra, wiecie, może jednak to jest lepsze i celniejsze. Spadłem, ale to nie jest problem. Nie w tym wypadku. Dokładnie, bo tutaj możemy zrobić po prostu tego. Dokładnie tak. Bezpiecznie będzie właśnie zejście tam niżej. No dobra, Dobra, jest. Mamy to. Secret? Secret jakiś. A właśnie, tu mogę sobie spróbować tymi kotwicami rozwalić właśnie te oto gnidy małe i mieć nieco większy spokój. No właśnie. Co? Ile tego? No aż teraz nawet pomyślałem, że czy ja będę chciał na miniaturkę dawać serio tego bossa, czy może pójdziemy w tą dużą ilość golda, co obecnie zdobyłem. Dobra, dawaj tu tam. Jedziemy, chłopa. Pyk. O, czyli tego kraba da się też zabić. A nie, nie da się. Po prostu na chwilę się uspokoił. Przejście jest, jak widzę, tam. Przy tej śrubie. Dobra. Dokładnie tam. No i dobra. Oj, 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 to będzie problematyczne. Chyba że... A checkpoint jest tak daleko, co? Oczywiście, oczywiście. Że checkpoint jest tak daleko.
Ale tu liczę. No ty weź się może stąd. Dobra, mamy go. Dobra, mamy. Teraz tylko przemknąć koło tego chłopa, bo nie chcemy się z nim bawić. Chętnie se zjem tego kurczaczka i możemy lecieć dalej. Spróbuję użyć tam po prostu strzelania. Czekajcie. Nie, nie działa. Czyli na sam przód tego. Ja mogę tak robić po prostu co jakiś czas. Okej, straciłem jedną paczkę golda, ale jest okej. Bo golda generalnie traciłem mniej. No i walka z bossem. Z Treasure Knightem. Okej, poka mnie to. Let us duel, winner take all. Generalnie tak. Ten chłop powinien mi całkiem sporo hajsu mi dać. Ale on dostaje w papę. No. Strasznie dostaje. O kurczę. Minus 500? Co ty mówisz w ogóle? Jak śmiałeś mi wziąć 500 golda? Feat accomplished halfway, co? Okej, udało nam się pokonać bardzo prosto tego Treasure Knighta. O, nie da mi aż tak dużo golda, myślałem, że więcej mi da. O, proszę bardzo. Pięknie sobie wyglądamy. Kupimy sobie w sumie tą zbroję za 8 tysięcy. Zobaczył, o co z nią chodzi. Chociaż zgaduję, że ona raczej słaba, bo to chyba raczej ten koszt to jest taki troll bardziej. Ale nic, powiem tak. Idziemy tutaj. Koń. A, czyli rozumiem, że czegoś jeszcze po prostu nie mam. Ale przejść dalej. Tak zgaduję. Ale tutaj mamy.
Oho. A, no właśnie, to trzeba było... O, na to uważać trzeba było. No takie właśnie nieprzewidziane rzeczy. Okej. Jakoś tak dziwnie, dziwnie się chodzi tutaj. Tak się mi się wydaje, że inaczej troszeczkę jest. Okej. Będzie 8000 bez problemu. Już to widzę. Oj, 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 oj. Dobra jest. Tutaj chociaż zdobędę tego golda. Tam straciłem sporo. Udało się fajny hajs zdobyć. Jest, środek, udało się. O, i tutaj bym dużo stracił znoś. Kupiłem sobie tą zbroję. Czy mogę tak po prostu skoczyć? Mogę, okej. Dobra, pokaż mnie to. Co to jest? Co ta zbroja da mi? He? <laughs> Ta zbroja chyba naprawdę ona nic nie robi. Tak mi się wydaje. Jak ona się w ogóle nazywa? Ornate Plate. Flashy, Acrobatic, Useless. Pewnie to było <laughs> fajne. Dobra. To jest też na pewno dobre. Wrócimy sobie do mojej starej... A... Czekajcie, bo tu my kupowaliśmy coś, nie? No właśnie. Nie, nie, nie. Jak się z tego korzystało? Teraz pytanie, jak się... Teraz nie mam pojęcia, co ja zrobiłem właściwie, co to jest za ulepszenie. Może będzie pisało.
Chyba nie pisze. A nic. Kupiłem sobie ulepszenie, nie mam pojęcia, co ono kompletnie robi. W ogóle możemy sobie body swapa. To śmieszne. I już ogarnąłem, co znaczy body swap. Co się dzieje? Możemy zmieniać po prostu, to działa po prostu na zasadzie zmiany płci postaci. Czy możemy być teraz Shovel Knightcom możemy być. Tak dziwnie to tłumacząc. No dobra. Na ten odcinek to byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnym odcinku. No i cześć.